Sytuacja w tej grupie jest bardzo dziwna i w sumie to może pójść w każdą stronę. Wszystko zależy od tego dzisiejszego meczu z Holandią. Nie będzie to łatwy mecz, ale nie wiem, czy łatwiejszy czeka nas później, bo później gramy ze Szwajcarią i też może być różnie. Przecież wiecie, że ta przeklęta Szwajcaria nam nie odpuszcza. Dlatego dobrze by było dzisiaj chociaż jeden punkt zdobyć. No a jak nie, to tak jak mówię, no będzie mecz o wszystko. Szwajcaria zagra z Czechami, wszyscy w tej grupie mają po jednym punkcie, wszyscy mają tyle samo bramek straconych i strzelonych, bo obydwa mecze zakończyły się dwa do dwóch wynikiem. No już nie chcę wracać do tego, co było w meczu z Czechami. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, to zapraszam. Uważam, że mogłem tam zrobić więcej, <laughs> ale już, e, już chuj, stało się. Dlatego dzisiaj no trzeba walczyć tak jak tylko potrafimy, bo gramy z Holandią i taki skład dzisiaj wystawiam na Holandię. Formacja się nie zmienia, jest Nikola Zalewski, który otrzymał wczoraj plus pięć do overalla i no na skrzydle jest niesamowity, ale jeszcze bardziej niesamowity jest jego overall jako pomocnik. Nie będziemy grali nim jako pomocnik, dzisiaj potrzebuje skrzydłowego. Szymański wchodzi za Jakuba Modera, Zieliński cofnięty, Moder nie gra, dlatego że miał najniższą ocenę w poprzednim meczu, więc wymienimy po prostu słabe punkty. No i nie wiem, może jednak zagram dzisiaj Walukiewiczem. Nie wiem, nie pamiętam, co było nie tak z naszą obroną, że wpadły nam dwie bramki. Właściwie to, to dużo pecha, bo <laughs> zawsze kurczę Polska pechem traci te bramki i jest dupcia. My gramy w białych strojach, niebieskie dla Holandii, zagramy na stadionie Hampden Park, czyli na stadionie narodowym w Szkocji. No nic, pozostaje mi tylko grać jak najlepiej po prostu i walczyć o kolejne punkty. To nie będzie łatwe dzisiaj, ale w sumie zawsze jakoś było tak mniej więcej za na serii Powrotu do przyszłości przede wszystkim, że z Holandią mi się całkiem nieźle grało i bardzo często z nią wygrywałem, także nie wykluczam tego scenariusza też dzisiaj po meczu z Czechami, ale ten mecz z Czechami to nie jest żaden wyznacznik, to nie jest nic. Dzisiaj możemy wyjść na murawę i zagrać totalnie inny futbol, rozwalić Holandię pięć do zera. Tak się prezentują składy obydwu państw. Nasz jest znany całkowicie dobrze, nie będę już może go czytał, bo wszystko, co chciałem powiedzieć, <laughs> powiedziałem przed tym meczem. Ale w trakcie, gdy jeszcze oglądamy skład Holandii, mogę was poprosić może łapkę w górę. Może dzięki temu, że ją zostawisz, Polska wygra te spotkanie. Ja nic nie będę mówił, po prostu skupiam się na graniu. Lecimy z tymi Holendrami, kurna, oni są naćpani pewnie. Pierwsza akcja dla Holandii będzie, piąta minuta. W tej minucie to my żeśmy strzelili pierwszą bramkę z Czechami. A teraz leci Holandia, nie mogę im odebrać. Donyell Malen! Nieładnie! Aj, było blisko, żeby stracić bramkę. Dobrze zablokowana, na razie defensywa jest git, ale to była dopiero pierwsza akcja.
Jaka dobra piła, Gakpo nie ma spalonego! I to mogło <laughs> być jeden do zera. Mamy szczęście, że Gakpo jakoś tak koślawo uderzył, bo to był w sumie słaby strzał. Dobrze, może teraz, teraz będzie okazja, nie do niego podał, ojej! Ojej, do Milika by szło, to byłaby brama. Dośrodkowanie jest. Kurwa, no nie mogę wyjść, nie! Proszę! Ale mi zabierają, ciężko się gra przeciwko tej Holandii. Oj, piłka padła łupem Blinda, pod polem karnym jest jeszcze Malen. Odwróci się, strzeli, słupek, oj! Nie, proszę, proszę, uf, Jezu! Jaka padaka na razie tutaj w naszej drużynie. Trzeba się wziąć w garść, bo to nie wygląda najlepiej. O nie, jaki strzał! W ogóle niecelny. Ale jak do tego dopuścili nasi obrońcy, to ja nawet chcę zobaczyć tę powtórkę, bo tutaj było dośrodkowanie i Walukiewicz nie chciał do tej piłki podejść w ogóle. To mogło się zakończyć tragicznie. Na razie cały czas wygrywamy, ale nas otłukuje Holandia. O, dobrze, teraz będzie szansa. Szymański dobrze zagrał. Do Milika, Milik, do Skórasia, Skóraś pięknie przebiegł! Dośrodkowanie, nie ma nikogo tam. No to może rożny, może z rożnego się uda, ze stałych fragmentów, nie no chuj. Koniec pierwszej połowy, zero zero. Jak na razie tragiczny mecz w wykonaniu biało-czerwonych. Obniżamy trochę skrzydła, one stoją za wysoko, nawet nie mogę im zbytnio podać. Wstawimy Przemysława Frankowskiego i zagramy tutaj na dwóch napastników teraz. Takie zmiany od razu w pierwszej połowie. Wejdzie Adam Buksa, może jakieś wrzuty będziemy grali. I w taki sposób teraz to wygląda. No nie wiem, zero zero to nie jest wcale zły wynik, mógłby być remis, ale wolałbym, żeby był bramkowy, żeby coś się działo więcej, bo takie zero zero to nudna, nudna sprawa. Nie! O, było blisko! Znowu <laughs> Drągowski wkurwiony, no nie dziwię się. Też jestem wkurwiony, Michał Probierz jest wkurwiony. Bardzo słabo to wygląda. I ta, ten początek pierwszej połowy też nie wygląda tak, jakby się coś miało odmienić. O Jezu, ale mnie zrobili. Werman leci teraz prawym skrzydłem, dośrodkowanie. Jeszcze piłka padnie łupem Reindersa. A, na szczęście faulowany był Walukiewicz. To może teraz pójdziemy z kontrą. Bardzo mało tutaj jest defensywnych graczy Holandii. Jest Milik, od razu zagranie w tamtą st- Nie no, kurwa no. Wejdzie Jakub Moder jeszcze na boisko za Slisza. O, Milik, no ej, no! No był faulowany, oczywiście, że był faulowany, ale to było chamskie, kurwa. Wow, to było zajebiste. Zalewski, rób tak więcej. Dawaj, dawaj, Milik, bierz to, bierz to! Van Dijk'a nie da się przepchnąć, kurna, to jest tur.
O, ale mi podał! Buksa! Milik! Nie, no słupek! <laughs> Nie! Ja pierdzielę, ale byśmy wykorzystali błąd. Znaczy to jeszcze nie jest koniec, karny! E... Kurwa, dawaj karny. Oni lecą z kontrą, to nieistotne. Ja chcę tu zobaczyć, bo tu był faul, mi się wydaje. Jak na moje tutaj Van Dijk wleciał w nogi Zielińskiemu. No piłki to on nie dotknął, no przepraszam bardzo. No właśnie, tylko teraz mamy jaki problem, bo kurna Malen leci tutaj, jest akcja dwóch na dwóch, ale chyba nic z tego nie będzie, zaraz to odbiorę. O kurwa. Ja pierdzielę, ale mamy farta. Czemu my właściwie farta w niefarcie? No najpierw strzelamy słupek, później karnego nie odgwizduje, a teraz prawie tracimy gola. No to ja nie wiem, czy to jest fart, czy nie fart już. Jedno i drugie, zależy. Dobrze, broni Drągowski. Cały czas zero zero, pięć minut ponad jeszcze do końca tego meczu. Oj nie! O! <laughs> Czemu on nie dotknął tej piłki? <laughs> Gra mnie rozpieszcza totalnie dzisiaj, powiem wam szczerze. Parę goli to już mogliśmy stracić, ale jakoś żyjemy, jakoś trwamy. To jest totalna męczarnia reprezentacji Polski, ale żyjemy, żyjemy, mamy się dobrze, nawet punktujemy wam powiem, to już w ogóle. No dobra, nie zesraj się tym strzałem. Ostatnia akcja dla Polski, szybko. Wykopują, straciłem. Koniec meczu, koniec meczu, zero do zera. Eee, po grze stwierdzam, znaczy ja mówiłem ogólnie jeszcze na początku meczu, że zero do zera to będzie dobry wynik, ale po naszej dzisiejszej grze stwierdzam, że to jest zajebisty wynik. I bardzo dobrze, że to się zakończyło zero zero, bo mogliśmy ten mecz przegrać, a tak mamy chociaż jakiś punkt. Zobaczcie na statystyki. Holandia zdominowała nas, mieliśmy tylko trzy strzały, jeden tylko celny, ale najgroźniejszy był w słupek i mam takie wrażenie, chociaż nie, czekaj, oni też chyba mieli jakiś słupek. Wszystko mówi to, że Drągowski jest najlepszym zawodnikiem w tym meczu, a ja wstawiłem jeszcze Walukiewicza za Dawidowicza i ten jest w ogóle najbardziej chujowy w całym meczu. Ty Zielu ma cztery zero? Co jest? Aż taki słaby był dzisiaj? Czechy wygrywają ze Szwajcarią, nie wiem czy to dobrze. My się będziemy bili ze Szwajcarią teraz, czyli no albo remisujemy, albo będzie wygrana, a to oznacza, że Szwajcaria kosztem nas niestety nie awansuje. Tak wygląda tabela grupy B, no Czechy na razie ją wygrywają. To jest ciekawa sprawa, wam powiem. Tego bym się nie spodziewał. I czeka nas kluczowy mecz ze Szwajcarią, z przeklętą Szwajcarią. I ale też jest szansa taka wyjść z trzeciego miejsca samymi remisami. Zobaczmy zresztą, jak wygląda inna, jak wyglądają sytuacje w innych grupach. Na razie Niemcy też wygrywają swoją grupę. Bułgaria radzi sobie fatalnie. Francja już wychodzi z grupy. Portugalia dwie przegrane?
Co jest grane? Z Albanią przegrali. Portugalia chyba nie wyjdzie z tej grupy. Austria nieźle sobie radzi, Anglia średnio. Chociaż w sumie to ta grupa wygląda identycznie jak nasza i jeszcze każdy ma szansę wyjść. I ta dokładnie też. <laughs> Ta też wygląda jak nasza. Ale powiem wam na razie Szkocja tutaj, Anglia i Walia radzą sobie bardzo słabo. Łącznie te wszystkie trzy drużyny mają cztery punkty, to jest malutko. No i tak wygląda grupa F. Haaland chyba długo sobie na tym Euro nie pogra, ale Hiszpania za to radzi sobie bardzo słabo jak na razie. Ale będą grali z Norwegią i pewnie wygrają, tak mi się wydaje. No nic, to bardzo ciekawe Euro tutaj wygląda. Bardzo ciekawy będzie mecz o wszystko ze Szwajcarią. Jest szansa, że wyjdziemy z trzema remisami z grupy, ale lepiej byłoby wygrać. Dlatego trzymajcie kciuki, bo <laughs> w następnym odcinku dowiemy się, czy to Euro będzie trwało jeszcze dłużej, czy już na meczu ze Szwajcarią się zakończy, bo jeżeli przegramy, to odpadamy na sto procent niestety i jedziemy do domu. A wiecie, że Polacy są bardzo wielkimi patriotami i oni jako pierwsi zawsze chcą wracać, kurwa, do ojczyzny. Losujemy jeszcze zmianę overalla dla jednego z naszych zawodników. O, Mike Nawrocki, okej. Akurat mam go powołanego na Euro dwadzieścia osiem, więc zobaczymy, jak zmieni mu się overall plus cztery. O, no i to jest wzmocnienie naszej defensywy. Jakby co, to na tym kole fortuny też są minusy, ale nie mam pojęcia, dlaczego w ogóle nie wypadają. Znaczy dla mnie to dobrze, bo na przykład taki Mike Nawrocki ma teraz osiemdziesiąt jeden overalla, będzie miał w następnym odcinku, a on jest dosyć szybki i na pewno wzrośnie mu statystyka defensywy, więc będę musiał zastanowić się, czy go by tu nie używać przypadkiem na tej obronie. Na dzisiaj to tyle, tak jak mówiłem, trzymajcie kciuki. W następnym odcinku dowiemy się, czy zostajemy na Euro, czy już odpadamy. A przecież wiemy, jakie były oczekiwania, dlatego musimy zrobić wszystko, żeby przeklętą Szwajcarię pokonać. Ale to nie takie proste będzie, bo przecież ona jest przeklęta. W co ja się wpakowałem, kurwa.